Z Biały Games i to jest powrót ma Minecraft na, na telefon, a dzisiaj będziemy sobie wprowadzam nową se serię, że gram na, że gram czysty e, survival, ale na padzie. No i możecie zostawić e, e, łapę w górę, subika z dzwoneczkiem. Jeśli chcecie, żeby był dalej seria, to, zosta to zostawcie pięć łap w górę. Tworzymy. Jak coś nie wyjdzie, to nie moja wina. Jakby co, to, to dzisiaj mo możecie mnie słabo słyszeć, bo jestem dalej od, od telefonu, ale spo, spo, spokojnie, może coś tam doradzę. Mm. Tworzy nam się. Jeszcze nie, nie, nie nazwałem tej serii. Jak, jakbyście nie wiedzieli. A, i jest nowy plan. Odcinki będą co dwa dni. Więc możecie to. Dobra. Wow. Odrodziłem... Widzowie. Czemu ja się na jakieś chyba... Ch chyba na wyspie się. Nie. Nie gadaj. Widzowie. Co się stało? Odrodziłem się na jakiejś wyspie. Czekajcie, to ja może gdzieś ja tam yy, popłynę. Może. Będzie dobrze. Ja, ja nie wiem tego, moi drodzy. Ale... O, coś już... Kogoś spina dostałem. Dobra, moi drodzy, ja nie wiem. A nie, napiszcie, czy chcecie dalej e, te, e, tej serii z... E, no, z Minecraft na telefonie, gram na padzie. Napiszcie. Napiszcie albo możecie dać lajka. Dobra, czekaj. Dobra, moi drodzy, ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, widzimy, ale nie. Dobra, widzowie, o, znalazłem, tam jest. Czekajcie, widzowie, czekajcie. Do, dobra. My tam popłyniemy i będzie git. Dobra, tutaj.
Co, coś będzie lagowało, ale wiecie, widzowie. A i, mo i mogę wam y, powiedzieć, jak to, jak podłączyć pada. Może, musicie nacisnąć logo PlayStation, przycisk Scar, Bluetootha, no i wiecie dalej. Dalej to powinniście wiedzieć. Dobra, ko kopiemy sobie to, to drewienko, moi drodzy. Mhm. Ja tutaj trochę nie mogę, ja tutaj mogę... O kurde. Ja, ja bardzo mało grałem na padzie. A spokojnie. Czekajcie, to sobie tak schowam. Czekajcie. Mm. Jeden crafting. I tak z osiem styków. A, czekajcie, moi drodzy, tylko sobie tutaj to przestawię. No, bo tak się łatwiej gra. Yy, wy, wy, wy. Dobra, wezmę sobie też siekierkę, żeby, żeby coś w ogóle wykopać. W ogóle dre, dre, drewna muszę du- dużo nakopać. I jedzenia. Tutaj będzie trochę lagowało. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Dobra. Kopiemy, moi drodzy. O, i jeszcze tutaj będziemy... O kurde. A, jaki fach... Na... A, i pa, pamiętacie ten odcinek z Plansa? To jeszcze wam, wam raz przypominam, żebyście... Yy, napisali, czy chcecie w ogóle tego Plansa? Bo ja nie wiem. Tak to, to będę chętnie go dalej nagrywał. Chętnie bym go dalej nagry nagrywał. I tutaj mogę żyć na tej sobie wyspie. Ładnie jest. Ładnie, bardzo ładnie. Żeby mi rosły drzewa. Czekajcie. O kurde. Dobra, moi drodzy. To, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie zostawić łapę w górę, subika z dzwoneczkiem. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Subskrybujcie. Pa! Pu!